Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś, a skoro tu trafiłeś, to oznacza, że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Wiele lat temu jeden z profesorów socjologii, który pracował na Uniwersytecie w Baltimore, postanowił przeprowadzić pewne doświadczenie. W tej miejscowości były duże obszary biedy. Ludzie nie mieli pracy, żyli w warunkach skrajnych, w ubóstwie. I postanowił przebadać 200 losowo wybranych chłopców i wysłał swoich studentów po to, by patrząc na historię życia, na to, co do tej pory doświadczyli, spróbowali postawić tezę, jak będzie wyglądała ich dalsza przyszłość. Studenci wykonali swoją pracę, a potem, gdy referowali, okazało się, że prawie wszyscy z tych studentów powiedzieli, oni nie mają szans. Nie mają szans wyjść z swego ubóstwa, ze slumsów, w których żyją, cokolwiek w życiu osiągnąć. To smutna informacja. Te badania poszły na półkę. 25 lat później inny profesor socjologii dotarł do nich, z ciekawością je przejrzał i postanowił zbadać temat. Był zainteresowany, jak się potoczyły dalej losy tych ludzi ze slumsów. Zebrał studentów i zlecił im odszukanie tych chłopców. Okazało się, że z 200, którzy byli wówczas ankietowani, 180 udało się znaleźć. 20 albo nie żyło, albo wyjechało. Wyobraźcie sobie, że z tych 180, 176 wyszło z tych slumsów. Niektórzy odnieśli sukcesy, mniejsze, większe, bardziej spektakularne. Te wyniki badań go zszokowały. Postanowił zgłębić temat i postanowił spotkać się z tymi już mężczyznami dorosłymi. Byli to lekarze, prawnicy, biznesmeni. Kiedy ich pytał, jak im się udało wyjść z tego kręgu biedy, na które byli skazani, podawali różne przyczyny, co im pomogło, ale był jeden wspólny mianownik. Prawie wszyscy oni powiedzieli, że ogromny wpływ na to, jak się potoczyły ich losy w życiu, miała pewna nauczycielka. Zainteresowany dopytywał o nią. Okazało się, że żyje, jest staruszką.
Niektórzy mają z nią kontakt. Dotarł do niej, przedstawił się i powiedział, z czym przychodzi. I mówi do niej tak: niech mi pani powie, co pani zrobiła, że ci chłopcy skazani na przegraną w życiu osiągnęli sukces. Jaka jest recepta, by pomóc innym ludziom? Kobieta spojrzała na niego, chwilę pomyślała, potem się uśmiechnęła. Mówi: to bardzo proste, panie profesorze. Ja ich po prostu kochałam. Ja ich po prostu kochałam. Dlaczego wam o tym dzisiaj mówię? Usłyszeliśmy dzisiaj dwie historie. Najpierw z Księgi Powtórzonego Prawa, kiedy Mojżesz wyszedł z ziemi egipskiej, staje po wschodniej stronie Jordanu, mają wejść do ziemi obiecanej i on jest świadomy, że zderzą się tam z inną rzeczywistością, z inną kulturą, innymi religiami, innymi normami prawnymi. Chciał, żeby Izrael miał pewne normy moralne i dał im dekalog, 10 przykazań. I mówi: przestrzegajcie ich, aby się wam dobrze powodziło. One nie mają komplikować życie, ale pomagać nam w życiu. I powiedział takie zdanie: słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynie. Będziesz więc miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej swojej duszy i ze wszystkich sił swoich. I w Ewangelii usłyszeliśmy fragment, kiedy do Jezusa przychodzi uczony w piśmie, a więc ten, który wszystko wiedział. I zadaje Jezusowi pytanie, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? To jego pytanie nie jest bezzasadne. Nie wiem, czy wiecie, ale Żydzi mieli aż 613 przykazań, różnych nakazów, zakazów, mniej, bardziej ważnych. I skrupulatni Żydzi gubili się w tym, co jest naprawdę ważne, a co nie, co można odpuścić, a czego nie należy odpuścić. Stąd jego pytanie. I Jezus precyzyjnie na nie odpowiada. Pierwsze jest: Pan Bóg nasz jest Bogiem jedyny, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Powtarza to, co było powiedziane wcześniej przez Mojżesza, czyli podtrzymuje, że dekalog jest czymś ważnym. Zresztą 3 tygodnie temu, nie wiem czy pamiętacie, czytaliśmy fragment Ewangelii z świętego Marka, rozdział 10, kiedy do Jezusa przybiegł pewien młodzieniec, upadł przed nim na kolana i pytał go, co ma robić, aby osiągnąć życie wieczne. I Jezus mu odpowiedział: znasz przykazania, nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zaznawaj fałszywie, nie oszukuj, czci ojca swego i matkę. Po raz kolejny pokazuje, że dekalog jest czymś bardzo ważnym w życiu.
Kiedy byłem studentem w seminarium, miałem mądrego profesora. Był psychologiem. Nie pamiętam z wykładów wiele, ale pamiętam jedną rzecz, którą nam powiedział. Mówi, słuchajcie, nie pogubcie się w tym wszystkim, ani nie pozwólcie się pogubić ludziom. Gdy chodzi o naszą religię, wiarę, to na pierwszym miejscu jest Bóg, Jego Syn Jezus Chrystus, potem jest Maryja, potem są święci. Nie zmieniajcie tego porządku. Gdy chodzi o kult, w centrum jest Eucharystia, a potem są różańce, litanie i inne rzeczy, a nie odwrotnie. Proste zasady, które mnie ustawiły na całe życie. Ale wróćmy do tego, co dzisiaj usłyszeliśmy. Jezus, który powiedział, że najważniejsze przykazanie, pierwsze i najważniejsze to miłować Boga. I chwilę potem mówi, drugie jest to. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. To znaczy, że dla nas, chrześcijan, jest tylko jedno wyzwanie i jeden nakaz: kochać Boga ponad wszystko, ludzi mimo wszystko, mimo ich ograniczeń, ułomności, bo nikt nie jest idealny. I to jest chyba najtrudniejsze, słuchajcie. Jak ważne jest, kiedy człowiek czuje się kochany. Kiedy słyszy to i doświadcza tego ze strony innych ludzi. Spotykam wielu ludzi szczęśliwych z tego właśnie powodu, że czują się kochani, że mieli kochających rodziców i innych ludzi. Ale spotykam też takich, którzy tego nigdy nie doświadczyli i idą przez życie z ogromnym deficytem. W swoim życiu, jak pamiętam, moja mama, moja babcia, moja matka chrzestna często mi mówiły, że jestem kochany, że mnie kochają. To szalenie ważne w życiu. Mój tato nigdy nie powiedział mi, że mnie kocha. Dopiero miesiąc temu. Kiedy byłem u niego, a jest w domu seniora, ma 85 lat, opiekuję się nim przyjeżdżając co tydzień, dzwonię zawsze, pytam, czego potrzebuje, co mu przywieźć. Dbam o niego. Kiedy przyjeżdżam, czasami wychodzi przed bramę i chodzi i czeka na mnie. Gdy byłem miesiąc temu, uśmiechnął się, jak mnie zobaczył, przytulił i powiedział: kocham cię, synu. Po raz pierwszy usłyszałem z ust mojego ojca to zdanie. Nie wiedziałem, jak się zachować. Tak mnie zaskoczyło. Ale wiem, z czego to wynika. On doświadcza miłości z mojej strony. Dbam o niego, troszczę się o niego. Miłość rodzi miłość. Bliskość rodzi bliskość.
I odwrotnie. Wszystkie deficyty, braki w tej materii mszczą się strasznie. Pamiętajcie o tym, że miłość jest najważniejsza. Kiedyś Matka Teresa z Kalkuty napisała takie zdanie. Rozsiewaj miłość, dokądkolwiek się udasz. Najpierw we własnym domu. Ofiaruj miłość swym dzieciom, swojej żonie lub mężowi, swoim sąsiadom. Niech każdy, kto do ciebie przyjdzie, wychodzi z twego domu lepszy i szczęśliwszy. Bądź żywym obrazem dobroci Boga. Niech dobro mieszka na twojej twarzy, w twych oczach, w twym uśmiechu. Niech zawsze gości w twym ciepłym powitaniu. Tak naprawdę w tym ostatecznym rachunku liczy się tylko i wyłącznie to, czy kochaliśmy. Amen.
Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.